Siemano, siemano, witam was na dzisiejszym odcinku na stronie csgoskins.com. Link do strony w opisie z kodem SNAJPER0 2 zł oraz 10 groszy na start i plus 10% do depozytu. Więc przykładowo wpłacając 100 zł macie 10 zł za darmo. Przypominam również o możliwości wpłaty w skinach. Jeśli na przykład <clears throat> macie jakieś skiny, to możecie sobie od razu wpłacić. Tutaj pojawia wam się dostępny limit. Generalnie polega to na tym, że budujecie historię swojego konta i jeśli nigdy nic nie wpłacaliście na stronę, to musicie czekać 8 dni, ale jeśli wpłacaliście cokolwiek kiedyś, no to macie jakiś tam wyznaczony limit. Im więcej wpłacicie, tym większa nagroda jest dla was. Więc tym więcej możecie wpłacić. Oprócz tego dostaniecie prezent do każdego doładowania skinami, więc mega spoko opcja. Przypominam również o rozdaniach na stronie. Ostatnio Gumiś wygrał Akacz za 40 zł do wygrania, za wpłatę minimum 8,40 oraz na przykład taki Akacz za wpłatę 8,40 i za 210 zł oraz trzy droższe skiny za wpłatę minimum 10 zł, M4 za 383, koska za 504 i koska za 651. Wystarczy wpłacić minimum 10 zł i bierzecie udział we wszystkich z tych rozdań. Przypominam również, że strona jest dla osób pełnoletnich i żebyście nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. Oraz przypominam o konkursie na moim kanale Discord. Jeśli wyślecie, że macie wpisany kod SNAJPER0, to bierzecie automatycznie udział w konkursie o skina za 30 zł. Także życzę wam powodzenia. A my w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zrobić jakiś fajny profit. Czy z 700 zł się nam to uda? Nie wiem, zobaczymy. Więc dołączmy sobie do pierwszej lepszej bitwy za stówkę. No i pierwszy drop niestety bardzo dużo nam dał, aczkolwiek jeszcze mamy tutaj AWP i Duck Case'a, więc tutaj nie zależy to wszystko od tego. Ok, jego drogie, bardzo drogie widzę. Ok, i raczej ten Duck już się zwróci. Oj, bardzo drogi skinek. Coalition, akurat Battle Skirt, wy macie do wygrania Minimal Wear? Minimal Wear za 383, także bardzo ładnie. Pamiętajcie, że im więcej osób będzie wpłacać, tym lepsze skiny. Jak widzicie, teraz już są trzy kosy, kiedyś już nie było żadnej kosy. A dzisiaj już same koski. Znaczy same koski, trzy koski, więc bardzo, bardzo fajnie. Dobra, lecimy sobie z jakąś następną skrzyneczką. Może dołączmy sobie do kogoś. Ktoś tu ma jakąś fajną bitwę za 108 zł. No dobra, to akurat jest gówno, nie będę oszukiwał. No ale dołączmy do takiej bitwy, bo z takiej bitwy też czasami potrafi fajnie sypnąć, a przy okazji wyjść z tego na fajny profit. 0,25 szansy na kosę, więc to jest niedużo, ale zobaczymy. Okej. Okej. 20 zł. Czy w ogóle da się wyjść z tej skrzynki na plus? Raczej średnio.
Ale jeszcze 8 skrzynek zostało, patrząc na to, że każdy może być warty po złotówkę, no to tak czy tak wychodzi nam mniej więcej, no, około 24 zł. No to taki albo będziemy na zero, albo na lekkiej stracie. Chociaż ta bardzo fajnie nam daje. Dobra, będziemy raczej na plusie, ale mega lekkim. Jeśli nikt nas nie przegoni. Mamy 49 zł. Bardzo ładnie nam dropi w ogóle. No, raczej na plus ktoś z nas wyjdzie. Tylko czy to będę ja, czy będzie ktoś inny. Coraz droższe skrzynki, więc coraz większa obawa. <clears throat> Chociaż, ej, to może nawet nie wyjść na plus. A nie, będzie na plus, okej, bo tu już jest, no, to ponad lekki plusik będzie. 115 zł, coś takiego? 122, no. <clears throat> Nieduży, ale duży. Dobra, dołączmy sobie do takiego. Jubilat case. Nie lubię tej skrzynki. Nie lubię tej skrzynki. Okej, kocham tą skrzynkę. Kocham tą skrzynkę, ale raczej jej nienawidzę. Ostatnio jak testowaliśmy tą skrzynkę, to mega nie oddawała, nie? O, ale dzisiaj co nasypie, to jest hit. Dzisiaj co nasypie, to jest hit. No naprawdę. Ej, jestem w szoku. Jestem w szoku. CZ droga. Ej, bardzo ładny profit na razie. Jak DDDDD niczego nie wydropi, to mamy mega duży profit. Kolejny. O kurde, jego te droższe, ale nie najlepiej, ale nie dobre, nie jest źle, okej, to nie będzie drogie. No i pięknie, no i mamy, okej, ostatnia skrzynka, bo już myślałem, że to koniec. Mamy to, mamy to. Mamy to, 595 zł, 1080 wygraliśmy, bardzo ładny profit na razie. I fajnie, gdyby tak zostało do końca. Dobra, zróbmy sobie teraz jakąś bitwę za 500 zł i 500 zł najwyżej jak przegramy, no to zostawimy sobie na następny odcinek. Dajmy sobie kilka takich skrzyneczek tańszych, coś tutaj powoli droższego. Dajmy tego Huntsmana, Cybera, Eleganta, M4 i na koniec Beasta. Dobra, taka bitewka na 3 graczy, tryb standard, spróbujmy. Od najtańszych do najdroższych, zobaczymy. Dodamy boty, bo raczej nikt nie wbije za taką kwotę. Chora kwota, więc nikt nie wbije. Ok, pierwszy drop nie najlepszy, ale i nie najgorszy. Mogą wypaść gorzej. Super, teraz dobry dropik dało. 31, na razie wygrywamy, no ale to jest początek bitwy, najtańsze skrzynki, więc tutaj nie ma na razie co się cieszyć. Chyba że wypadnie jakaś kosa. To wtedy jest się cieszyć. No dobra, to... O kurde, minimal wear 53 zł. Myślałem, że tańsze. Oj, tutaj ten akar dosyć drogi, ale jeszcze wygrywamy. All Star teraz. All Star. No i do All Star dał w miarę fajnie. Spoko. Jubile Case znowu. Okej, to jest drogie. Ja grałem tym skinem kiedyś.
Póki nie zmieniłem do SSG. Dobra, to chyba też jest drogie w miarę. 9 zł. O kurde, Torkułę dostał za 97 zł z tej skrzynki, naprawdę? Ale teraz się już gówno dzieje, ej. Teraz to już raczej przegrywamy. Okej, to drogie. 309. No i tutaj M-ki jakby nam wydropiły, to wtedy mamy wina. Nikomu nie wydropiło, ale gówno. No i biścik na koniec. No, to drogie, ale czy tak drogie? Niestety nie. Dobra, wiecie co? 500 zł to za mało na następny odcinek. Po prostu zrobimy sobie ostatnią bitwę. Może jest jakaś bitwa za 500 zł? Nie ma. To zrobimy sobie własną. Dajmy sobie dead case'y same. Dead case'a i na przykład piniatę stać nas? Nie stać. Chociaż czekajcie, może zrobimy tak. To sobie wymienimy, to sobie wymienimy. I już nas będzie na coś lepszego stać. O, proszę bardzo. Mamy jeszcze 120 zł, więc na przykład takiego akacza na koniec. No i pięknie, no i pięknie. Dajmy 4 graczy, żeby większy profit był, jeśli byśmy to mieli wygrać. I spróbujmy. Za 548 zł bitwa. Zobaczymy, czy nam to odda. Okej. Nie jest źle, ale nie jest najlepiej, tak naprawdę. No, dalej nie jest źle, ale nie jest najlepiej. Liczymy na tego dead case'a na buście. Nie no, dobra, dropi nam fatalnie. Szczerze, dropi nam mega syf. Mega syf. Okej, 176, ale to dalej za mało. No, Michael ma za dużo, Michael ma za dużo, wygraliśmy. Wulkan za 900 zł, 2300. No i to mi się, widzowie, podoba. To mi się podoba. Za 2300 my już naprawdę możemy mieć bardzo, ale to bardzo ładne skiny. Co tu by było fajnego? Może sobie coś wypłacimy na tym odcinku? Jakiś czerwony nożyk. Jakiś czerwony nożyk może fajny. Taki bajonecik na przykład za 1700. Ładny. Aj, przedmiot niedostępny. No. A jakie są w ogóle bajonety czerwone? Bajoneciki czerwone może jakieś są fajne? Nie ma. Nie ma. A talon na przykład jakiś czerwony? Bo talona kiedyś też miałem. A karambit? Chociaż karambit mi jakoś bardzo nie siedzi. Karambitów w ogóle nie ma w tej cenie. Słabiutko, słabiutko. Jakiś tańszy może?
O, skeleton jest. O, Slaughter Paracord, ale nie, no nie będziemy takiego wypłacać. Battle Skirt jest jedynie bayonet, ale takiego to ja nie chcę. A taki jest dostępny. Albo dobra, nawet nie sprawdzę, czy jest dostępny. Albo sprawdzę? Nie, bo nie będziemy mieli budżetu. Dobra, sprzedajmy to. I zróbmy jakąś ostatnią bitwę. Taką ryzykowniejszą. Dawno nie było takich, więc dajmy sobie tak, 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 tak. Aj, na to nas nie stać. No to glovesy sobie usuniemy. I za 300 zł sobie dodamy jeszcze jednego Radianta. Nie stać nas. XD. 1% Hydra. Nie stać nas, ale to dobrze, bo jeszcze byśmy na tym przegrali. Dobra, i spróbujmy tak. Spróbujmy w Underdogu. I ostatnia bitwa na dziś. 2300 zł. Zobaczymy, czy ona nam odda, czy jednak zabierze. Pierwszy drop, mega pięknie, mega pięknie. Byleby do końca tak cisnęło. Luxurious, no dobra, nie najlepiej, ale nie najgorzej. Dobra, Royal. Royal niestety dużo dał, ale nie za dużo, więc spoko. Dobra, teraz Howl. No nie, no chyba moje droższe, nie? No właśnie. Kurde, no i przegraliśmy. Mogliśmy dać tego standarda. Oj, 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 to chyba drogie, nie? No, wygralibyśmy, ale odwaliłem kasztana. Dobra, trudno. Raz się żyje, także co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, narka!